Katarzyna podeszła do stolika w rogu taniej restauracji dworcowej, gdzie od godziny siedział, nic nie zamawiając. Zaniedbany, z kilkudniowym zarostem, w wytartym płaszczu. Pachniał deszczem i rezygnacją. Już miała go wyprosić, gdy jego dłoń, drżąca lekko nad pustą filiżanką, odsłoniła coś, co zmroziło jej krew w żyłach. Masywny, złoty sygnet z grawerunkiem gryfa. Ten sam, o którym matka opowiadała jej przez całe życie. Symbol zdrady, porzucenia, bogactwa, które zniszczyło ich rodzinę. Katarzyna poczuła, że brakuje jej tchu. Z jej ust wydobyło się zduszone, niedowierzające pytanie, które zawisło w gęstym powietrzu lokalu. Skąd pan to ma? Ten sygnet należał do mojego ojca. Życie Katarzyny miało rytm starego, wysłużonego zegara. Każdy dzień był niemal identyczny z poprzednim, odmierzany tykaniem obowiązków i cichym westchnieniem zmęczenia. Pobudka o 5 rano, by zdążyć przygotować śniadanie dla 17-letniego syna, Tomka, zanim ten zniknie w swoim świecie słuchawek i licealnych spraw. Potem szybka kawa i droga do pracy, do tej samej restauracji przy dworcu, w której spędziła ostatnie 20 lat. Praca kelnerki była dla niej jak druga skóra. Znała na pamięć każdy skrzypiący stopień, każdą plamę na obrusie i grymasy stałych klientów. Po pracy czekał na nią drugi etat, opieka nad matką, Marią. Starsza pani, złamana przez chorobę i gorycz, mieszkała z nimi w małym, dwupokojowym mieszkaniu. Jej świat skurczył się do fotela przy oknie i telewizora, ale jej wspomnienia wciąż były ostre jak szkło. A w centrum tych wspomnień zawsze stał on, ojciec Katarzyny. Mężczyzna, którego nie pamiętała, a znała jedynie z opowieści matki. Dla Marii był on jednocześnie aniołem i demonem. Opowiadała o jego czarującym uśmiechu, o tym, jak potrafił rozśmieszyć ją do łez, o obietnicach wielkiej miłości. A potem, jednym tchem, przechodziła do dnia, w którym zniknął. Zabrał walizkę, oszczędności i ten przeklęty sygnet z gryfem. Pamiątkę po jego arystokratycznych przodkach, jak lubił mawiać. Zostawił ją samą z małą Kasią, bez słowa wyjaśnienia. Maria przez lata budowała narrację o człowieku, który wybrał pieniądze i wolność ponad rodzinę. On gdzieś tam opływa w luksusy, Kasiu. Tacy jak on zawsze spadają na cztery łapy. A my? My musiałyśmy sobie radzić same. Ta opowieść ukształtowała Katarzynę. Nauczyła ją nieufności wobec mężczyzn i polegania wyłącznie na sobie. Czuła na sobie ciężar bycia jedyną podporą. Dla syna, który wchodził w dorosłość, i dla matki, która pogrążała się w przeszłości. Czasem w nocy, gdy słyszała chrapliwy oddech Marii zza ściany, zastanawiała się, kim był naprawdę ten mężczyzna ze starych, wyblakłych fotografii. Czy rzeczywiście był potworem, za jakiego uważała go matka? Czy nie czuł nigdy potrzeby, by dowiedzieć się, co stało się z jego jedyną córką?
W jej sercu tkwił dziwny, nieokreślony żal. Nie za ojcem, którego nie znała, ale za życiem, które mogłaby mieć. Za poczuciem bezpieczeństwa, za pełną rodziną, za odpowiedzią na pytanie dlaczego. Dorastała w cieniu jego nieobecności, a historia o sygnecie z gryfem stała się mitem założycielskim jej własnej, niepełnej tożsamości. To był symbol wszystkiego, co zostało im odebrane. Dlatego widok tego samego pierścienia na palcu bezdomnego mężczyzny w brudnym płaszczu był jak uderzenie pioruna. To nie miało sensu. To wywracało do góry nogami jedyną prawdę, jaką znała. Mężczyzna podniósł na nią zmęczone, przekrwione oczy. Były szare, wypłowiałe, jak niebo przed burzą. Wpatrywał się w nią przez chwilę, jakby próbował umiejscowić jej twarz w labiryncie swoich myśli. Nie było w jego spojrzeniu rozpoznania, tylko bezbrzeżne, wszechogarniające znużenie. Słucham? Zapytał cicho, a jego głos był chrapliwy, jakby od dawna go nie używał. Katarzyna przełknęła ślinę, starając się opanować drżenie rąk. Położyła dłoń na oparciu krzesła naprzeciwko niego, żeby nie upaść. Pytałam, skąd ma pan ten sygnet? Powtórzyła, a jej głos był teraz twardszy niż zamierzała. To pamiątka rodowa. Należała do człowieka, który był moim ojcem. Zniknął z nim wiele lat temu. Na twarzy mężczyzny odmalowało się zdumienie, a zaraz po nim coś na kształt bólu. Spojrzał na swoją dłoń, jakby po raz pierwszy od dawna zauważył ciężar złotego krążka na palcu. Obrócił go nerwowo. Gryf z uniesionymi skrzydłami zalśnił w słabym świetle żarówki. Ten sygnet, zaczął i urwał. Przymknął oczy, jakby próbował zebrać rozproszone fragmenty wspomnień. Jest ze mną od zawsze. To jedyne, co mi zostało. Pamiątka po kimś, kogo straciłem. Kłopot w tym, że ja też kogoś straciłam, a raczej ktoś mnie porzucił, odparła Katarzyna, a w jej głosie zadźwięczała gorycz 40 lat. Mój ojciec nazywał się Adam Wroński. Wygląda na to, że albo jest pan złodziejem, albo... Nie dokończyła. Sama myśl była absurdalna. Ten człowiek w niczym nie przypominał bogacza z opowieści matki. Miał na sobie znoszone buty, płaszcz przetarty na łokciach, a jego twarz poorana była zmarszczkami, które nie pochodziły od beztroskiego życia. Wyglądał na złamanego. Adam, szepnął, a jego imię w jego ustach zabrzmiało obco. Tak, to ja. Jestem Adam Wroński. Katarzynie zakręciło się w głowie. Oparła się mocniej o krzesło. To było niemożliwe. Jej ojciec, milioner, który według matki podróżował po świecie i korzystał z życia, siedział przed nią w przebraniu kloszarda w podrzędnej knajpie. To musiała być jakaś okrutna pomyłka. To niemożliwe, powiedziała na głos to, co krzyczał jej umysł. Mój ojciec jest kimś innym. Jest bogaty. On nas zostawił dla pieniędzy. Adam spojrzał na nią, a w jego oczach pojawił się błysk dawnej inteligencji, przykryty warstwą lat cierpienia. Pieniądze przyszły później, powiedział cicho. I nigdy nie dały mi tego, czego szukałem. Czego szukam od ponad 40 lat. A czego pan szuka?
Zapytała z drwiną. Następnej naiwnej, którą można okraść i zostawić? Jego twarz stężała. Spojrzał na nią z wyrzutem, który zabolał ją bardziej niż chciała przyznać. Szukam jej. Szukam Anny. Anna. To imię uderzyło w Katarzynę z siłą fizycznego ciosu. Przez całe życie słyszała tylko jedno imię w kontekście ojca. Maria. Jej matka. Maria i Adam. Historia ich miłości i jego zdrady. Nigdy nie było mowy o żadnej Annie. Kim jest Anna? Zapytała, a jej głos był zimny jak lód. Poczuła, jak narasta w niej gniew. A więc to tak. Nie dość, że zostawił matkę i ją, to jeszcze zrobił to dla innej kobiety. Opowieść matki, choć bolesna, była przynajmniej prosta. Teraz wszystko się komplikowało w najgorszy możliwy sposób. Adam patrzył gdzieś w dal, ponad jej ramieniem, jakby widział sceny z przeszłości rozgrywające się na brudnej ścianie restauracji. Anna była wszystkim, światłem mojego życia. Mieliśmy razem zacząć wszystko od nowa. Mieliśmy mieć dziecko. Katarzyna poczuła mdłości. Dziecko. A więc ona była tylko przeszkodą, błędem z przeszłości, o którym trzeba było zapomnieć. Rozumiem, syknęła. A moja matka Maria i ja? Byłyśmy tylko przystankiem po drodze do prawdziwego szczęścia z jakąś Anną? Adam zmarszczył brwi, jego twarz wyrażała autentyczne, głębokie zdumienie. Maria? Twoja matka? Ależ Maria była przyjaciółką Anny, dobrą, pomocną duszą. To ona mi powiedziała. Co panu powiedziała? Katarzyna czuła, że balansuje na krawędzi, że Anna nie żyje, szepnął, a w jego głosie zadrgał ból tak stary i głęboki, że wydawał się niemożliwy do udźwignięcia. Że zginęła w wypadku, razem z naszym nienarodzonym dzieckiem. Powiedziała, żebym wyjechał, zaczął od nowa, bo tu wszystko będzie mi o niej przypominać. Posłuchałem jej. To był największy błąd mojego życia. Katarzyna stała jak sparaliżowana. Słowa Adama nie składały się w żadną logiczną całość. To była inna historia. Historia, w której jej matka nie była ofiarą, ale posłańcem złych wieści. Coś tu się nie zgadzało. Coś było fundamentalnie fałszywe. Kłamie pan, powiedziała bezbarwnym tonem. Moja matka nigdy by... Nie kłamie, przerwał jej, a w jego oczach po raz pierwszy pojawiła się siła. Poświęciłem życie i całą fortunę, którą później zdobyłem, żeby ją odnaleźć. Wynajmowałem detektywów, szukałem śladów. Przez lata wierzono, że zginęła, ale kilka miesięcy temu pojawił się trop. Ktoś podobny do niej był widziany tutaj, w tym mieście. Dlatego tu jestem. Dlatego tak wyglądam. Bo jeśli ona żyje, to może nie jest jej łatwo. Nie chciałem jej przestraszyć bogactwem. Chciałem, żeby zobaczyła człowieka, nie pieniądze. Spojrzał na nią błagalnie. Jeśli jesteś córką Marii, może coś wiesz. Może Anna kiedyś się z nią kontaktowała? Proszę, powiedz mi cokolwiek. Katarzyna cofnęła się o krok. Chaos w jej głowie był nie do zniesienia.
Opowieść tego człowieka była tak spójna, tak pełna bólu, że trudno było w nią nie uwierzyć. Ale to by oznaczało, że jej matka, że całe jej życie było zbudowane na kłamstwie. Nie wiem, o czym pan mówi, rzuciła ostro. Muszę iść. Odwróciła się i niemal wybiegła z restauracji, zostawiając za sobą mężczyznę, który mógł być jej ojcem i echo imienia, które miało zburzyć jej świat. Wpadła do mieszkania jak burza, trzaskając drzwiami tak mocno, że zatrzęsły się szklanki w kredensie. Tomek wychylił głowę ze swojego pokoju, uniósł brew, ale widząc minę matki, roztropnie się wycofał. Maria siedziała w swoim fotelu, owinięta w wełniany pled, wpatrzona w migoczący ekran telewizora. Na dźwięk powrotu córki nawet nie odwróciła głowy. Późno dziś wróciłaś, mruknęła. Zupa na kuchence. Pewnie już zimna. Katarzyna zignorowała to. Podeszła do fotela i stanęła tuż przed matką, zasłaniając jej widok. Spotkałam go, powiedziała, a każde słowo było ciężkie jak kamień. Maria w końcu uniosła na nią wzrok. Jej twarz, zwykle poorana zmarszczkami apatii, teraz stężała w wyrazie czujnego napięcia. Kogo? Jego. Adama, mojego ojca. Siedział w barze przy dworcu. Brudny, zaniedbany. Miał na palcu sygnet. W oczach Marii pojawił się błysk strachu. Chwyciła mocniej za poręcze fotela. Niemożliwe. Co on tu robi? Czego chciał? Szukał kogoś, odparła Katarzyna, patrząc matce prosto w oczy, szukając najmniejszego drgnięcia, które zdradziłoby kłamstwo. Szukał kobiety o imieniu Anna. Mamo, kim jest Anna? Na to pytanie Maria zbladła tak gwałtownie, że Katarzyna przez moment bała się, że matka dostanie zawału. Jej usta otwierały się i zamykały bezgłośnie. Wyglądała jak ryba wyjęta z wody. Nie, nie wiem, o kim mówisz, wyszeptała w końcu, ale jej oczy uciekały na boki. Wiesz doskonale. Głos Katarzyny uniósł się do krzyku. Emocje, tłumione przez lata, wylały się z niej z niepowstrzymaną siłą. Powiedział, że byłaś jej przyjaciółką. Powiedział, że to ty mu powiedziałaś, że ona i ich dziecko nie żyją. Co tu się dzieje, mamo? Przez całe życie opowiadałaś mi bajkę o ojcu potworze, a teraz wychodzi na to, że to ty jesteś w centrum jakiegoś kłamstwa. Maria skuliła się w fotelu, jakby ciosy słów córki fizycznie ją raniły. Z jej oczu pociekły łzy. Nie łzy żalu, ale łzy starego, skrywanego strachu. Nie rozumiesz, Kasiu, zaszlochała. Ja to zrobiłam dla ciebie, dla nas. I wtedy, w potoku łez i chaotycznych, rwanych zdań, prawda zaczęła wypływać na powierzchnię. Prawda o wiele mroczniejsza i bardziej skomplikowana, niż Katarzyna mogła sobie wyobrazić. Anna była młodszą siostrą Marii, piękną, ale kruchą psychicznie, artystyczną duszą, która zakochała się w Adamie bez pamięci, a on w niej. Maria, zawsze w cieniu siostry, patrzyła na ich miłość z ukrywaną zazdrością. Gdy Anna zaszła w ciążę, jej szczęście było dla Marii solą w oku. A potem Zdarzył się kryzys. Anna miała załamanie nerwowe, trafiła na krótko do szpitala. Była przerażona, niegotowa na macierzyństwo. Maria wykorzystała ten moment słabości. Odwiedziła Adama, który był w podróży służbowej, i powiedziała mu, że Anna miała wypadek i zmarła. Jemu, zdruzgotanemu, poradziła wyjechać. A Annie, niestabilnej i zdezorientowanej, wmówiła, że Adam ją zostawił, że przestraszył się odpowiedzialności i uciekł. A ty? Gdzie ja jestem w tej historii? Zapytała Katarzyna głucho, czując, jak grunt usuwa jej się spod nóg. Maria spojrzała na nią, a w jej oczach była mieszanina winy i desperackiej miłości. Anna nie dałaby rady cię wychować. Była zbyt słaba. Oddała cię do domu dziecka zaraz po urodzeniu. Ja cię stamtąd zabrałam. Uratowałam cię, Kasiu. Adoptowałam. Chciałam dać ci normalny dom, chronić cię. Zostałaś moją córką. Moją. Katarzyna cofnęła się, jakby została uderzona. Świat wirował. Kobieta, którą nazywała matką, była jej ciotką. Kobieta, która ją urodziła, jej prawdziwa matka, została oszukana i zniknęła. A mężczyzna w barze, jej ojciec, przez 40 lat szukał ducha. Całe jej życie było kłamstwem. A ona sama była dzieckiem, którego nikt nie chciał. Cisza, która zapadła w małym mieszkaniu, była gęsta i ciężka. Katarzyna stała pośrodku pokoju, czując się jak obca we własnym domu. Każdy przedmiot, każde zdjęcie na ścianie wydawało się teraz częścią wielkiej mistyfikacji. Maria płakała cicho w swoim fotelu, mała i skurczona pod ciężarem wyznania, które trzymała w sobie przez całe życie. Gdzie ona jest? Zapytała Katarzyna, a jej głos był pozbawiony emocji. Pusty. To było jedyne pytanie, które miało teraz znaczenie. Maria pociągnęła nosem, ocierając łzy wierzchem dłoni. Nie wiem na pewno. Po tym, jak cię oddała, zupełnie się załamała. Zniknęła. Przez lata nie miałam od niej żadnych wieści, ale kilka lat temu znajoma mojej znajomej mówiła, że widziała kobietę bardzo do niej podobną. Tutaj, w mieście. Mówiła, że wyglądała źle, że żyje na ulicy, gdzieś w okolicach dworca głównego. Okolice dworca. Tam, gdzie pracowała Katarzyna. Tam, gdzie spotkała Adama. Wszystkie elementy układanki zaczęły wskakiwać na swoje miejsce, tworząc obraz niewyobrażalnej tragedii. Jej matka, Anna, mogła przez lata być tuż obok. Mogła mijać ją na ulicy, a one obie o tym nie wiedziały. Poczucie zdrady wobec Marii mieszało się teraz z nowym, potężnym uczuciem, desperacką potrzebą odnalezienia Anny. Musiała ją zobaczyć. Musiała poznać kobietę, która dała jej życie i którą zniszczyło kłamstwo. Nie mówiąc nic więcej, Katarzyna odwróciła się i wyszła z mieszkania. Nie wiedziała, dokąd idzie, ale jej nogi same poniosły ją z powrotem w stronę dworca. Było już późno, restauracja była zamknięta. Adam, jej ojciec, zniknął. Przez chwilę stała bezradnie na pustym placu, a potem podjęła decyzję.
Wyjęła telefon i wybrała numer do jedynej osoby, która mogła jej teraz pomóc. Do człowieka, który, tak jak ona, został oszukany. Adam odebrał po pierwszym sygnale, jakby czekał na jej telefon. Tak? Jego głos był pełen napięcia. To ja, Katarzyna, powiedziała szybko. Musimy się spotkać. Wiem, dlaczego nie mógł pan znaleźć Anny i myślę, że wiem, gdzie jej szukać. Ona jest moją matką. Spotkali się pół godziny później na ławce w parku naprzeciwko dworca. Nocny chłód przenikał przez cienki płaszcz Katarzyny. Opowiedziała mu wszystko. O kłamstwie Marii, o swojej adopcji, o tym, że Anna jest jej prawdziwą matką. Adam słuchał w milczeniu, a jego twarz w świetle latarni była maską bólu, niedowierzania i odrobiny nadziei. Kiedy skończyła, długo milczał. W końcu podniósł na nią wzrok, a w jego oczach lśniły łzy. Czyli ty jesteś... Nie mógł dokończyć. Tak, szepnęła. Jestem waszą córką. To jedno słowo zawisło między nimi, ciężkie od straconych lat. Po raz pierwszy nie byli dla siebie obcymi ludźmi, połączonymi przez sygnet. Byli ojcem i córką, którzy odnaleźli się w najdziwniejszych okolicznościach. Musimy ją znaleźć, powiedział Adam z nową siłą w głosie. Musimy ją znaleźć, Kasiu. Razem. I tak, w środku nocy dwoje ludzi, których życie zostało naznaczone przez jedno kłamstwo, rozpoczęło poszukiwania kobiety, która była dla nich wszystkim, zaginioną miłością i utraconą matką. Następny dzień był jak senny koszmar. Katarzyna wzięła wolne w pracy po raz pierwszy od lat. Razem z Adamem przemierzali okolice dworca głównego, miejsca, które znała jak własną kieszeń, ale które teraz pokazywało jej zupełnie inne oblicze. Zaglądali w brudne zaułki, pod mosty, do noclegowni i jadłodajni dla bezdomnych. Świat, który do tej pory był dla niej tylko tłem, niewidzialni ludzie, mijani w pośpiechu, teraz nabrał ostrości. Każda kobieta w zniszczonym płaszczu, o zmęczonej twarzy i pustym spojrzeniu mogła być Anną. Adam miał przy sobie jej stare zdjęcie, wyblakłą fotografię młodej, uśmiechniętej dziewczyny o marzycielskich oczach. Pokazywali je ludziom, ale czas zatarł rysy. Niektórzy wzruszali ramionami, inni patrzyli na nich z nieufnością. Adam, mimo swojego przebrania, poruszał się z pewnością siebie człowieka, który wie, jak rozmawiać z ludźmi. Był cierpliwy, empatyczny. Kupował gorącą herbatę, dzielił się papierosem, słuchał historii o złamanym życiu, zawsze na końcu zadając to samo pytanie: czy widzieliście może tę kobietę? Katarzyna obserwowała go z boku, ucząc się go na nowo. To nie był ani potwór z opowieści Marii, ani bezduszny milioner. To był zdeterminowany, cierpiący człowiek, który całe swoje życie podporządkował jednemu celowi i był jej ojcem. To dziwne, nowe słowo powoli zapuszczało korzenie w jej sercu.
Pod wieczór, zmarznięci i zrezygnowani, usiedli na jednej z dworcowych ławek. Zgiełk, zapowiedzi pociągów, stukot walizek, wszystko to zlewało się w jeden męczący hałas. Może to bez sensu, szepnęła Katarzyna, chowając zmarznięte dłonie w rękawach. Minęło tyle lat. Może Maria miała rację i ona... Nie, przerwał jej Adam, a jego głos był twardy. Nie wolno nam tak myśleć. Czuję, że jest blisko. Nie mogę tego wytłumaczyć, ale czuję to. Patrzył na ludzi przewijających się przez wielką halę dworca. W jego oczach była niezwykła intensywność, jakby próbował siłą woli wyłowić z tłumu jedną, jedyną twarz. Katarzyna podążyła za jego wzrokiem. Widziała dziesiątki, setki twarzy, zmęczonych podróżnych, roześmianych studentów, zagonionych biznesmenów i tych drugich, mieszkańców dworca. Ludzi, którzy nigdzie nie jechali, dla których peron był domem. Wśród nich była kobieta siedząca pod ścianą, owinięta w kilka warstw ubrań. Miała siwe, potargane włosy, które wymykały się spod wełnianej czapki. Twarz ukrytą miała w dłoniach. Katarzyna poczuła dziwne ukłucie w sercu. Coś w jej posturze, w sposobie, w jaki siedziała skulona, wydawało się znajome. Chciała coś powiedzieć, wskazać ją Adamowi, ale w tej samej chwili podeszła do nich para policjantów. Dokumenty do kontroli, rzucił jeden z nich oschle, patrząc z góry na zaniedbany wygląd Adama. Rozpoczynał się kolejny akt dramatu, a kobieta pod ścianą, nieświadoma niczego, wciąż ukrywała swoją twarz przed światem. Kontrola policyjna była upokarzająca. Adam nie miał przy sobie dokumentów, co tylko wzbudziło podejrzenia funkcjonariuszy. Katarzyna musiała tłumaczyć, ręczyć za niego, pokazując swój dowód osobisty. Patrzyli na nią ze zdziwieniem, nie rozumiejąc, co zadbana kelnerka robi w towarzystwie takiego człowieka. W końcu, po kilku nerwowych minutach, dali im spokój i odeszli. Adam był wstrząśnięty. Usiadł ciężko na ławce, a cała energia, która napędzała go przez cały dzień, nagle z niego uleciała. Położył głowę w dłoniach. Wyglądał na pokonanego. Po raz pierwszy od ich spotkania wyglądał dokładnie tak, jak w tytule historii, którą Katarzyna dopiero poznawała. Jak człowiek, który ma wszystko i nie ma nic, siedzący samotnie na dworcu. Katarzyna usiadła obok niego, nie wiedząc, co powiedzieć. Położyła mu tylko rękę na ramieniu. Był zimny. Zbliżała się noc, a z hali dworca wiało chłodem. I wtedy to się stało. Kobieta, która wcześniej siedziała pod ścianą, wstała i powoli ruszyła w ich stronę. Poruszała się niepewnie, jakby każdy krok sprawiał jej ból. W ręku trzymała cienki, sfatygowany koc w kratę. Podeszła do ławki i zatrzymała się przed Adamem. Katarzyna wstrzymała oddech. Kobieta uniosła głowę. Spod czapki wyłoniła się twarz zniszczona przez trudne życie, ale o niezwykle szlachetnych rysach. A oczy...
Oczy były wielkie, trochę wystraszone, ale miały ten sam marzycielski wyraz, co na starej fotografii. To była ona, Anna. Anna patrzyła na Adama, który wciąż siedział ze spuszczoną głową, nieświadomy jej obecności. Patrzyła na niego z mieszaniną litości i czegoś jeszcze, dziwnego, odległego rozpoznania. Zobaczyła po prostu zmarzniętego, nieszczęśliwego człowieka. Nachyliła się i bez słowa okryła jego ramiona starym kocem. Adam drgnął, zaskoczony tym gestem. Podniósł głowę, a jego oczy spotkały się z jej oczami. Przez sekundę, dwie, trzy, świat stanął w miejscu. W jego spojrzeniu malowało się absolutne niedowierzanie. W jej powolne, bolesne składanie fragmentów pamięci. Anna cofnęła się o krok, jakby przestraszona intensywnością jego spojrzenia, ale nie odeszła. Zamiast tego nachyliła się ponownie, tym razem do jego ucha. Katarzyna siedząca tuż obok usłyszała szept, cichy jak szelest liści, a jednocześnie donośny jak dzwon. Szept, który był kluczem do całej przeszłości. Adasiu, wyszeptała, to naprawdę ty? W tym jednym zdrobnieniu, w tym pytaniu pełnym niedowierzania, zawarte było 40 lat bólu, tęsknoty i straconej miłości. Adam poderwał się z ławki, jakby poraził go prąd. Chwycił jej dłonie, zniszczone, spracowane, ale to były jej dłonie. Ania, wydusił z siebie, a po jego policzkach popłynęły łzy. Aniu, żyjesz. Wszędzie cię szukałem. Stali tak pośrodku dworcowej hali, dwoje ludzi wyrwanych z czasu, trzymając się za ręce, podczas gdy świat pędził dookoła nich. A Katarzyna patrzyła na nich, na swoich rodziców, odnalezionych w najbardziej nieprawdopodobnym miejscu i czasie, i płakała razem z nimi. Łzami bólu za stracone lata i łzami cichej, kruchej nadziei. Nie było fanfar ani magicznego rozwiązania. Była tylko surowa, bolesna i jednocześnie piękna rzeczywistość. Adam zabrał ich oboje z dworca. Nie do luksusowego hotelu, ale do małego, cichego pensjonatu na obrzeżach miasta, który wynajął na czas poszukiwań. Miejsce było proste, ale ciepłe i czyste. Anna była jak spłoszony ptak. Każdy głośniejszy dźwięk sprawiał, że się wzdrygała. W wannie spędziła ponad godzinę, jakby chciała zmyć z siebie lata ulicznego życia. Kiedy wyszła, ubrana w proste, czyste ubrania, które Katarzyna kupiła w pośpiechu w całodobowym sklepie, wyglądała jak duch samej siebie. Była wychudzona, a jej oczy wciąż miały nieobecny wyraz, ale po raz pierwszy od nie wiadomo jak dawna była bezpieczna. Siedzieli we trójkę przy małym stoliku. Adam zaparzył herbatę. Jego ręce wciąż drżały. Zaczęli rozmawiać. Powoli, ostrożnie, składając w całość dwie wersje tej samej, tragicznej historii. Anna opowiedziała o swoim załamaniu, o tym, jak uwierzyła w kłamstwo Marii, że Adam ją porzucił. Opowiedziała o oddaniu dziecka, o poczuciu winy, które ją zżerało i ostatecznie zepchnęło na dno.
Mówiła o latach spędzonych w psychicznym letargu, o życiu z dnia na dzień, o utracie nadziei. Adam opowiadał o swojej rozpaczy po jej rzekomej śmierci, o tym, jak rzucił się w wir pracy, budując imperium finansowe, które miało być tylko sposobem na zagłuszenie pustki. Opowiadał o detektywach, fałszywych tropach i o tym, jak nigdy ani na jeden dzień nie przestał jej kochać. Katarzyna była mostem między nimi. Uzupełniała luki, tłumaczyła, trzymała Annę za rękę, gdy ta zaczynała płakać. Patrzyła na tych dwoje złamanych ludzi i po raz pierwszy w życiu czuła, że jest na swoim miejscu. Była owocem ich miłości, dowodem na to, że kiedyś, dawno temu, istniało między nimi coś prawdziwego i pięknego. Pieniądze Adama nie mogły cofnąć czasu, nie mogły wymazać traumy Anny ani oddać Katarzynie straconego dzieciństwa, ale mogły dać im coś innego – szansę. Szansę na najlepszą opiekę medyczną dla Anny, szansę na spokojną, bezpieczną przyszłość, szansę na to, by powoli, dzień po dniu, spróbować odbudować to, co zostało zniszczone. Następnego dnia Katarzyna wróciła do domu. Maria siedziała w tym samym fotelu. Była postarzała o 10 lat. Znalazłaś ją? Zapytała cicho. Tak, odparła Katarzyna. Nie było w niej gniewu, tylko bezbrzeżny smutek. Oboje są razem. Maria zamknęła oczy. Katarzyna wiedziała, że jej matka ciotka będzie musiała sama zmierzyć się z konsekwencjami swojego kłamstwa. Może kiedyś znajdzie w sobie siłę, by prosić o przebaczenie. Ale to już była inna historia. Historia Katarzyny, Adama i Anny dopiero się zaczynała. Była to opowieść bez gwarancji szczęśliwego zakończenia. Pełna blizn, trudnych rozmów i cichych dni. Ale po raz pierwszy od 40 lat była to historia, którą mogli napisać razem. Stali na progu nowego, niepewnego rozdziału, trzymając się za ręce, jak rozbitkowie, którzy odnaleźli ląd. I to musiało wystarczyć. Jeśli ta historia o odnalezionej rodzinie, sile przebaczenia i drugiej szansie poruszyła wasze serca, prosimy, zostawcie kciuk w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Wasze wsparcie pozwala nam tworzyć więcej opowieści, które przypominają, że nawet w najciemniejszej chwili nadzieja może czekać tuż za rogiem. A może wy macie w swoim życiu historię o niezwykłym spotkaniu po latach? Podzielcie się nią w komentarzu. Czytamy wszystkie wasze wpisy. Dziękujemy, że jesteście z nami.